Mam pytanie, lepiej iść na terapię czy na mitingi? I to, i to. Jeżeli wychodzisz z uzależnienia, zrób wszystko, co w twojej mocy, żeby to zrobić. I tu nie ma wyboru, że sobie zrobię, a będę chodził na mitingi, to mi pomoże. Tylko i wyłącznie. Nie. Nie wiadomo, co ci pomoże. Tak naprawdę nie wiesz, jaka jest droga twoja wyjścia. Dla niektórych to... Niektórzy wychodzą bez, chociaż ja tutaj nie jestem za tym, ponieważ tutaj chodzi o różnego rodzaju przepracowywanie się, a człowiek sam <clears throat> nie jest w stanie za bardzo się przepracować, jeżeli nie, nie, nigdy wcześniej tego nie robił. Więc terapia, pójść na stacjonarną najlepiej, po stacjonarnej pójść na indywidualne, jeden na jednego, do tego dodatkowo sobie zrobić grupę, czy to będzie grupa terapeutyczna, czy grupa A A, która wspomaga, bo A A nie jest terapią. Tam się nie przepracowujesz, tam chodzisz sobie, wygadasz się. Tam są osoby, które mogą Ci powiedzieć ze swojego doświadczenia, jak co w ogóle wygląda, a Ty masz wejść w siebie, zobaczyć, co tam siedzi, wrócić do przeszłości, myśleć o przyszłości inaczej, ogarnąć kuwetę, czyli teraźniejszość. Tam jest dużo procesów różnych, które trzeba zrobić, a terapia A A tego nie zrobi. To nie jest, to jest narzędzie, które pozwala Ci wyjść z uzależnienia, ale nie jest, nie powinno być fundamentem. I teraz zrób wszystko, maksymalnie. Zmień życie, zmień styl życia. Wtedy to ma sens. Więc nie pytaj terapia czy A A, czy spotkanie mitingi, tylko jak często mam chodzić na terapię, jak często mam chodzić na mitingi. Ja uważam, że raz w tygodniu powinno się robić terapię grupową, raz w tygodniu powinno się indywidualną, jeżeli jest gorszy przypadek, trochę częściej, ale raz w tygodniu i codziennie. Powtarzam jeszcze raz, codziennie pracować nad swoją trzeźwością. To nie jest tak, że raz w tygodniu sobie pójdziesz, inne dni w ogóle masz w dupie i wszystko jest w porządku. Codziennie. Codziennie poświęcić czas na swoją trzeźwość. Wtedy to ma sens i wtedy to będzie działało. dwadzieścia pół godziny dziennie, analiza, zatrzymanie się, co się działo, głody, emocje, jak do tego podszedłem, coś zmieniłem, czy nie zmieniłem i tak dalej. Ale to o tym będę jeszcze mam mówił, bo mam dla Was fajną niespodziankę, ale to już niebawem będę, zrobię z tego live'a. Ale to się dowiecie. Dobra, mitingi czy terapia? Wszystko. Maksymalnie. Na początku. I potem sobie dawkować, jeżeli zależy Wam na wyjściu z uzależnienia. Trzymajcie się.